Filmuj ich, bo to pozytywni wariaci, warto filmować, co teraz będą robić.
No bo jak dzieci jadą ze mną gdzieś dalej, nie, to tam łapię do tych i tu sobie wsadzają ten takiego tableta i sobie oglądają.
Rozumiem. Bo w Bieszczadach, wiecie, w Bieszczadach mamy trzy rodzaje ubikacji.
Dwie trytki i gotowe.
Normalny rowek wykopany, mamy rowek z taką deską do usiąścia i jest też wersja luksusowa.
Rączka.
Są dwie deski. Jedna to się siedzi, a drugą się wilki odgania.
A nie ma.
I tak się założę, że ty tego nie opublikujesz. <laughs> To się nie nadaje na twój kanał.
Na mój nie, ale Paweł ma swój kanał.
A, na Pawła, no chyba, że na Pawła.
Paweł ma swój... No.
Jak obetnie głowę, to jemu nim.
Wiesz.
Jakiekolwiek by nie były. A jakie to są kasetki? Czy to są mini DV? Daj pana.
Rozumiem.
Także wolę. Ja lubię go, wiesz, wszystko pokazuję. Tak sam wiesz, nie, jak używasz, nie?
No dokładnie używam, bo to jest wygodne bardzo.
Ale głupoty czasem tak cię prowadzi, że przez jakieś osiedla albo inne rzeczy, że tragedia.
Mhm.
Znowu ten harcerz.
Dobra.
Ja już napisałem, że jedziemy, także my już jesteśmy w ósmym dzień.
Wielkie dzięki za odwiedziny.
Mogły być korki.
Zapraszam na przyszłość, czyli jutro.
Nie?
<laughs> Zostajesz?
Dzięki.
Nie
Do
Musi mnie jeszcze zawieźć.
ma za co.
następnego razu.
Oczywiście. Muszę sprzęt odwieźć.
No.
<laughs>
Musisz sprzęt odwieźć i żeby ci ten ogrodzenie sobie możesz zrobić kolejne.
Ja mam z paneli odgłócenie przecież.
Wiem, ale to będzie takie przed panelami, gdzie świeciło na panele.
Tak, i sąsiad mi przyjdzie w nocy i okna powybija, bo mu codziennie rano, wiesz,
Nie. On ma z tyłu
Tak.
wali prosto w oczy. <laughs>
za panelami, Tomek ma tą przyczepę.
No to tą przyczepę sobie zbrojącą.
Jak zapierniczy na przyczepie to wszystko, to będzie świecił na sąsiadów.
Tam jest 8 metrów na 3, na 4 metry i to będzie, wiesz. Nie, nie będzie. Przez to, że tu jest, jak tłumaczyłem, to jest falowana blacha i one będą ustawione właśnie tak o, żeby jak słońce idzie, wiesz, ten operuje, to zawsze będzie te promienie zawsze kierowało nad boczne.
No.
Jak mu ustawił tak, to będzie biło w górę i w dół. A tak chociaż to rozproszone będę łapał, a spróbuję, jak mam już na tyle tego ekranu, jeszcze go taką półsoczewkę zrobić, żeby to poranne. To będą testy, wiesz, tak naprawdę. A najlepiej to będzie, wiesz, za mą blachę, to tylko blachowkręty dalej i to jest najprostszy sposób, nie?
Tak, to jest wygodne.
Bo ja też na wiatr muszę patrzeć, bo jak dmuchnie, to co takie aluminium? To tylko fru, fru,
No.
No, ale może przywieźć wcześniej tej kasetki do domu tygodniu tyle.
fru zrobi. To nie takie proste jest, żeby sobie zakładać czegokolwiek, bo to później biedy może narobić sąsiadom. Dlatego tyle stali u mnie jest.
Dokładnie, tym bardziej, że mocno potrafi wiać, nie?
No, po to są te drzewa nieobcięte. Te drzewa robotę robią.
Dokładnie.
Dobra, chłopy.
No.
Jedziemy dalej. Masz jeszcze raz.
Jeszcze raz się przyzwyczaił, nie?
A ja.
W nauk wpadnie.
Bo on lubi konkretnym ludziom rękę podawać na dwa razy. <laughs>
Tomek powinien prowadzić kanał, ale nie o fotowoltaice, tylko taki...
Tomek, przysłowia polskie.
Dokładnie, nie tylko, nie.
Nie, nie, ty...
Rozrywkowy, mocno rozrywkowy kanał.
Wsteczny włączył się, odsunę. On zaraz jak mi wiedzie, no na razie.
Na razie.
No i pojechali. Chwila spokoju teraz będzie.